Cześć, tu Marcin z TBG-Testing Board Games. Dzisiaj zrobiłem unboxing gry Harry Potter Hogwarts Battle, Obrona przed Czarną Magią. Gra planszowa z mechaniką tworzenia talii dla dwóch graczy. Gra wydawnictwa Rebel. Dla dwóch graczy, jak już wspomniałem, wiek 11+. Zdjąłem sobie ładnie tylnią folię, ale mamy jeszcze kolejne tutaj zabezpieczenie, więc chyba będę musiał całą folię tutaj ściągnąć albo rozciąć to zabezpieczenie, więc chyba zdecyduję się na ściągnięcie folii. I tak, z tyłu mamy jeszcze tutaj informację mniej więcej, o czym jest gra, tutaj informacje, jakie mamy komponenty, więc to sobie zostawimy. Teraz zsuwamy, to jest kolejne właśnie zabezpieczenie i wysuwamy kartonik wokół, który zabezpiecza przed otwarciem. I tak, mamy całkiem ładne tutaj opakowanie. Robimy sobie unboxing, co w środku. Więc mamy Harry Potter Hogwarts Battle, instrukcja. O, jak widać, tutaj mamy dużo obrazków, a przynajmniej duże obrazki. Tekst też duży. Podzielcie kartę na 4 talie. Rozgrywka z przykładami. Więc niby instrukcja ma trochę stron, ale jak widzicie, więcej to było tekstu. Jakieś zakończenie. Zakończ turę i tu mamy trochę więcej tego tekstu. I z tyłu też nic nie ma. A powinno nam się tutaj znaleźć w grze plansza maty treningowej, 4 karty domów, 8 znaczników domów, 2 podstawki, 24 karty początkowe, 14 kart zaklęć, 4 karty przedmiotów, 6 kart sprzymierzeńców, 31 kart uroków, 129 kart Hogwartu, 72 zaklęć, 35 przedmiotów, 22 sprzymierzeńców, 5 znaczników ogłuszenia, 30 żetonów i instrukcja. I jedziemy, zobaczymy, co tu mamy. A więc mamy tą planszę do walki, w której będziemy walczyć. O, jest całkiem, całkiem długa. 43, 44, 3,5 cm. Mamy tutaj karty spięte gumką. I mamy Gryffindor, Slytherin, Gryffindor i Hufflepuff. Ok, z jednej strony jest Gryffindor, z drugiej jest Slytherin, Hufflepuff i Ravenclaw z drugiej. Znowu Gryffindor i Huff coś tam, Slytherin, bo pewnie źle wymówiłem, i Raven, czyli różne walki między sobą.
Znaczników widać też trochę jest. Dobrze, rozpakujemy, zobaczymy, jak to wygląda. I tak, mamy tu jakieś monety, błyskawice. To będą chyba nasze pionki albo coś w tym rodzaju. Żetony życia, mamy podstawki. Więc wszystko, co być powinno. I metalowe czaszki. Nie wiem, może to jest na ile zwycięstw mamy. Tak, takie metalowe 5 czaszek mamy. I kart, całe mnóstwo. Nawet nie zliczałem, jak czytałem, może sobie podliczyliście, ile tych kart razem jest. Możecie zostawić w komentarzu liczbę. Ja nie wiem, czy sobie będę to sumował, czy to się w ogóle chce. Ale widać, że tych kart jest sporo. I tak, na pierwszy rzut Albus Dumbledore, Cedric, Cho Chang, Draco Malfoy, ktokolwiek, <laughs> Gilderoy, Weasley, no tak, Harry Potter, no musi być, Luna, Lovegood, Severus Snape. Ok, tu mieliśmy jakieś postacie. Nie wiem, czy będziemy nim grać, czy co, a tu mamy już inne karty. Jeszcze zobaczymy te postacie z tyłu. Hogwart. Wszystko ma z tyłu Hogwart. Ok, to tu mamy teraz przedmioty. Przedmioty, książki, piwa, pióro samopiszące, czarodziejska taśma. Ok, tu mamy już zaklęcia, więc pewnie zaklęciami będziemy walczyć. Tak, same zaklęcia, zaklęcia, zaklęcia. Jak sami widzicie, trochę tego jest. A, jeszcze dwie kolejne talie. I osobno zapakowane. Ciekawe. Bo na pierwszy rzut oka to też wygląda jak zaklęcie. Więc mogły być spakowane zaklęcia razem, ale zobaczymy. Tak, zaklęcia, zaklęcia, zaklęcia. A tu mamy coś innego. Mamy sowę. Karta początkowa. Ok, karta początkowa. To już wiem, dlaczego są osobno. Bo to są karty i zaklęcia początkowe, czyli każdy weźmie jakiegoś chowańca, jakąś różdżkę, jakiś kociołek. I to będą nasze karty początkowe. I ostatnia talia.
Co tutaj będzie? Tu mamy uroki. Urok, urok, urok. Też różne te uroki są. Czy jakieś negatywne działania pewnie. Zaklęcie. Urok. Tak, więc tu mamy uroki. No i tak wygląda cały unboxing. Więcej już tutaj nie ma. Fajnie, że jest wypraska. Ciężko powiedzieć, jak to będzie pasować, aczkolwiek wyglądało, że trochę miejsca zostało. Czyli może karty w koszulkach też się zmieszczą. Więc dla każdego, no, kto uniwersum Harry Pottera lubi i tym bardziej chce zagrać na dwóch, bo wiadomo, że ciężko jest z graczem iść czasami, a zazwyczaj w domu się drugą osobę chociaż znajdzie, to myślę, że warto tutaj spróbować. Mechanika deck buildingu, jak było gdzieś tam czytałem, więc też będzie to jakaś różnorodność. To dziękuję bardzo za oglądanie tego unboxingu. Dajcie łapkę w górę, jeżeli się podobało, jakiś komentarz, jeżeli gdzieś się pomyliłem. I zapraszam na kolejne filmiki i obejrzenia playlisty z grami o Harrym Potterze, bo tam będę na bieżąco wrzucał, jeżeli jakieś gry trafią w moje ręce. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.